Mentzen 2025, tak czy nie?
Tak.
Chyba co się podoba najbardziej?
My na Konfederację głosujemy.
Fantastycznie.
No.
Powiedzcie, co wam się najbardziej podoba, dlaczego? Właśnie senior...
Bo to młody, energiczny, w młodości siła i energia.
Proszę pana. I on jest prawdziwym Polakiem.
Prawdziwy patriota.
Patriota, tak. O chodzi, trzeba, nie na zdrajców trzeba głosować, tylko na Polaków. Proszę pana, my mamy powieszonego jego na płocie u siebie.
Fantastycznie, no to dużo zdrowia wam życzę, super.
Tak.
Co się podoba?
Wszystko. No jest za emerytami. Okej, może być.
Tak. Będzie miała pani większe pieniądze z emerytur, bez podatku.
No tak.
Dlaczego?
Bo prawdę mówi.
Mhm.
Na temat Ukrainy, na temat czego jeszcze? Co chcecie jeszcze wiedzieć?
No właśnie. No.
Mi chodzi o tą Ukrainę właśnie.
No, nie wiem, czy pan wie, ale ostatnio 8 miliardów złotych zostało przegłosowane, żeby płacić co roku na Ukrainę, a 8 miliardów złotych to jest koszt za 300 milionów na Starlinki.
Starlinki, tak? No i no widzi pan, no to <laughs> kto na to się godzi?
Tak.
Okej, powiedz dlaczego.
Bo mam bardziej konserwatywne poglądy.
Mhm. To jest wyjątek, bo często mówią, że jak to możliwe, że kobiety głosują na Mentzena.
No nie, no ja uważam, że jest dobrym kandydatem.
Mhm.
Jakieś zmiany potrzebne. Jest potrzebna jakaś zmiana.
Ja go nadal bardzo kocham i chciałabym, żeby on wygrał te wybory.
Chyba tak.
Okej. Co się najbardziej podoba?
No, że on tak się bardzo nie wypowiada publicznie, nie za kampanię.
Nie wiem. Na pewno na któregoś prawicy, ale na którego nie wiem.
Mhm. A dlaczego nie Rafał Trzaskowski w takim razie? Śmiało.
Nie będę się brzydko wypowiadać, dziękuję.
Nie, ja jestem za.
Aha, okej. Podoba się. Co się najbardziej podoba?
No oczywiście, tak, tak.
Co mi się najbardziej podoba? Powiedziałam, konkretność, szybkość
I zmiana?
I zmiana.
Dlaczego? Czemu pan głosuje na niego?
Dlatego, że no, odpowiada mi ładny chłopak, przystojny, uczony, mądry.
A co się najbardziej w programie podoba?
No, dobrze mówi, niech tak dalej. No trochę się tam wygłupił z parę razy. Studentów chce.
Nie, to akurat nie jest w jego programie, to jest wycinek.
A to wie pan, młodzieży się nie bardzo, chociaż i tak powinni płacić, bo wyjeżdżają, zostawiają. Podatki płacimy na ich uczenia.
No dlaczego? A dlaczego nie? W końcu świeża krew, no. Zmiana w końcu tego, co tam teraz jest. No dla mnie to jest śmiech na sali, co się teraz dzieje, więc może on w końcu coś zrobi. Dużo media też zmieniają. No warto też poszukać pełnych wywiadów, a nie tylko urywki, które nam pokazują, więc no, tak jest moje zdanie.